Ajajaj, co ja najlepszego wyczyniam. Siemandero, drodzy widzowie, Thanatos z tej strony, witam was bardzo serdecznie na kanale EatMyDust, gdzie dziś rozpoczynamy przygodę z nową serią, podczas której prawdopodobnie narobię w gacie ze strachu i będzie nią Obcy Izolacja. Słowem wstępu mogę powiedzieć, że jestem wielkim fanem Obcego, zarówno Obcego, jak i Predatora, i mówię tutaj oczywiście o filmach i komiksach, bo jest to typ science fiction i można by nawet powiedzieć horror, na których się wychowałem, gdyż Obcy, ósmy pasażer Nostromo naprawdę wyrył mi się bardzo mocno w pamięci. Pomimo tego, że możecie zarzucić mi, że odgrzewam starego kotleta, to ja w ten tytuł nie grałem, chociaż był taki czas rok temu, może dwa lata temu, że po zakupie tej gry postanowiłem, że ją odpalę, ale była tak straszna, że stwierdziłem, że nie jest dla mnie, bo dostanę zawału, dlatego stwierdziłem, że chyba dobrym fanem dla was jako widzów będzie zobaczenie mnie w stanach lękowych. I żeby było jeszcze zabawniej, to tu na dole pod kamerą, o tu macie moje, o czekajcie, o tu, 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 moje tętno, tak. Myślę, że ono w trakcie rozgrywki będzie się oczywiście zmieniało. I jeszcze tylko jedną ważną rzecz powiem, że naprawdę bardzo mały fragment przeszedłem tej gry yy, wtedy co grałem, ale tak naprawdę niewiele pamiętam, więc dziś wspólnie to sobie zaczniemy i zobaczymy, dokąd uda nam się dotrzeć. A ja bardzo bym nie chciał tej cutsceny teraz. Moi drodzy, ja już pozwoliłem sobie poustawiać tutaj wszystko jak trzeba. Dzisiaj będzie mniej zabawnie, <laughs> bo ja już jestem przerażony na starty. Dla niewtajemniczonych powiem tylko tyle, że tętno spoczynkowe wynosi około osiemdziesiąt, a ja jeszcze nie odpalając gry już mam pod sto mi podchodziło tutaj, jak robiłem wstępne nagrania pod ten beginning. Dobra, słuchajcie. Zaczynamy. Oj, oj, oj. Zagraj w kampanię. Mamy D L C w ogóle tutaj jakieś, dobra. Nie, nie chcę żadne tryby wyzwań. Ja chcę zwykłą grę po prostu. O, i mamy nawet kontynuuj. Nie, kontynuuj jest wygaszone. Dobra, zacznij grę. Na jakim poziomie? Średnim, jak standardowo może, co? Próba siły i nerwów, to nie dla mnie. Dobra, zaczniemy na tym. E, powiem wam, że próbowałem zgasić sobie światło w pokoju, żeby jeszcze bardziej mroczny klimat był tego. O, ledwo widoczny to ja mam teraz. Wy trochę widzicie to lepiej, ale mi światło teraz wpada do pokoju, więc to żeby nie było tak, że oszukuję. Więc potwierdzamy to i jedziemy. Mam nadzieję, że głośność będzie ok. Aj, aj, aj. To ja sobie najlepszego tutaj robię. Ja naprawdę nie lubię horrorów.
A, a światła nie zgasiłem, bo zacząłem wątek, bo słabo kamera mi ta odbierała.
Final report of the commercial starship Nostromo. Third officer reporting. The other members of the crew, Kane, Lambert, Parker, Brett, Ash, and Captain Dallas are dead. Cargo and ship destroyed. I should reach the frontier in about six weeks. With a little luck, the network will pick me up. This is Ripley, last survivor of the Nostromo, signing off.
E, to było zakończenie filmu w ogóle, ten cytat. Jezu kochany.
Ripley? I'm Samuels. I work for the company. It's about your mother. We think we may have found her, Amanda. A commercial vessel, the Anesidora, has recovered what we believe to be the flight recorder unit of the Nostromo.
Where?
Zeta Reticuli.
What did it tell you?
We don't know. The unit was taken to Sevastopol Station. It's proprietorial material, so the company wants it to be collected as soon as possible. Sevastopol's a supply depot in the region. It's a, a permanent freeport facility.
I know what it is.
Transit's arranged. There's a courier ship called the Torrens heading out that way in two days. We're going to travel out.
We.
Me and another exec. And you, if you're willing. Look, Ripley, when this job came across my desk, I read the case history.
I know why you're working in the region where she went missing. You're still looking, aren't you? I've been cleared to offer you a place on the Torrance if you want to come along. Maybe there'll be some closure for you.
A, to my już gramy, dobra. Czy jesteśmy córką yy, Sigourney Weaver z filmu? Ona się nazywa Amanda Ripley, nasza bohaterka, i szuka matki. Dobra, zalogujmy się. A, Ripley, dobra. No graficznie ładnie to wygląda. Ja mogę biegać. Ubierz się. No to na razie proste cele misji. To się robi pod kontrola. A, wychyla chyba. Dobra. Poczekajcie chwilę, bo coś tutaj mi się zadziało. Nie, dobrze, wszystko widać, git. Opa. Nie, błagam. Kurczę, no. Jak ja nie użyję tutaj żadnego brzydkiego wyrazu do końca tej serii, to to cud będzie. Dobra, trzeba się umyć. Dobra, wyszorowana. Psi, psi nie możemy. A to co, to ubierz się. Dobra, mamy szafkę. Ajajajajaj. Ubrana jest? O, widzę swoje stupesie. Dobra, buty. Co tutaj mamy? Użyj. Cel osiągnięty. Co to jest? A, mogę włączyć, wyłączyć. Dobra, myślałem, że to jakiś komunikat będzie. Postęp w grze zapisuje się w punktach, które ostrzegać. Okej. Eee, dobra, co my musimy teraz zrobić? O, tu jest jakiś komputerek. O! Zbierz wpis do dziennika. Dostałem achievement na Steamie. Mamy znajomego, który wrócił na statek i szuka pracy. Ręczę za niego, ma solidne papiery. Stara śpiewka. Dobra, osobiste.
Pogadamy, jak wrócisz. O ile wrócę. Poczekajcie, bo jeszcze tu nie ogarniam sterowania. Q to jest powrót, okej. Sorry, będę wam tu sapał często. Gdzie my idziemy w ogóle teraz? Tutaj? Nie wiem, jest, jaki jest nasz cel misji. Pod tabem może? O, i pięknie. Zawsze gdzie jest mapa, tam jest mapa. I my mamy się udać tutaj. Nie, jaki jest cel misji? Okej, mam... Dobra, czyli pójdziemy tam sobie na wprost, bo tam coś jest do eksploracji. Nie, no ja już widzę te ciasne ko- korytarze. O, mnie tu światło nawet przeraża. Dobra, Thanatos, ogarnij się. Ogarnij łepetynę. Dobra, tutaj mam jakieś krótkofalówki. A, ja poszedłem nie w tą stronę w ogóle, co trzeba. Dobra, wróć. Jest, przecież ja tu będę się gubił. Dlaczego ona nie biega w ogóle? Tylko chodzi, jak normalny człowiek. Wszystkie postaci w grach powinny biegać. Dobra, tu mamy pierwszy, pierwszą tutaj y,
Taylor, good morning.
Ripley, it's certainly not good, and I very much doubt it's morning either. Sorry. I feel like death. I don't know how you people put up with hypersleep regularly.
You get used to it.
I don't do long haul very often. Most legal execs don't travel further than the coffee machine.
I'm surprised Weyland-Yutani felt the need to send legal at all.
The loss of the Nostromo and its cargo cost the company a lot of money. It's important we find out what happened. If I can close the case with a conclusive accident report, it'll look great with my superiors. I'm sorry. That was insensitive. I realize your mother has been missing for fifteen years and, and you...
It's okay. We'll both get what we want, right?
Uh, have you seen Samuels? He's probably been up for hours.
I'll catch up with him.
ketchup. Okej. Okay. Musimy sketchupować Samuela. Zaloguj się. Ja nie wiem, dajcie znać w komentarzu, czy warto czytać te rzeczy tutaj. Incydent na Nostromo, dokumentacja Weyland Yutani. Cześć Taylor, otrzymałem twoje zamówienie. To to, osobiste. Zaginął transportowiec U S C S S Nostromo. Skład floty Weyland Yutani. Ślad zaginął zarówno po załodze, jak i ładunku. Z wyjątkiem nowego oficera naukowego wszyscy członkowie załogi pracowali wcześniej razem. W sumie siedem osób. Kapitan Dallas, jak się przewija. O Jezu, tutaj. Page up, page down. A to nie działają te przyciski u mnie. No dobra. To może, nie, to może jakoś inaczej. No weź w to.
Nie mogę... O, dobra, scrollem działa. Kane. Dobra, tu mamy całą załogę. Straciło dużo pieniędzy, to czarna plama na kartach historii firmy. Odnoszę wrażenie, że firma nie lubi wracać do tej sprawy. W każdym razie postaram się znaleźć tę dokumentację w wolnej chwili i wyjaśnić kilka kwestii. Jeśli chcesz, możemy wspólnie przejrzeć te materiały. Kto wie, może trochę twojego fartu skapnie na mnie. Dotarły do mnie słuchy, że góra ma wobec ciebie wielkie plany, Sol. Dobra, powrót. Udostępnione. Eee, bu, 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 bu. Ja nie wiem, czy to warto w ogóle czytać, drodzy widzowie. Znaczy pewnie jest tu kawał lore, ale ja nigdy nie byłem zwolennikiem czytania takich znajdziek. Dobra, idziemy do Sala. Musimy trochę pchnąć, bo to jest na razie trzynaście minut mojej traumy bez żadnych rezultatów. Uff. A pomyślcie, że tu się jeszcze nic nie dzieje, nie? Na razie. Mam nadzieję przynajmniej, że się długo nie będzie działo. O.
Ah, Ripley.
Jezu, dziwnie wygląda ten typ.
Samuels, did you wake up early?
Well, I don't really need as much sleep as the rest of you. I was just inspecting the Torrens facilities, a well-maintained ship. I realize it's a very similar model to...
The Nostromo.
Yes, M-Class. A later pattern, but close in spec.
I've worked engineering jobs on ships like this.
Of course. Is Taylor up yet? She's not a seasoned traveler. Hypersleep may have been punishing for her.
We talked. She seems nervous.
Hmm, I hadn't noticed. She's a skilled executive, though. Should help us with any legal issues we might encounter.
Cel osiągnięty. Jezu, oni widać, że nie oglądali filmu, nie?
All personnel to the bridge. Approaching Sevastopol Station.
Looks like we're up.
Nie. <laughs> Nie. Dobra, idę za tym typem. Zginie pierwszy. I to ten statek jeszcze ma przypominać ten Nostromo. Mam nadzieję, że to nie będzie aż taki hardcore jak w filmie. Nienawidzę ciasnych korytarzy. Ja mam iść za nim, bo ja nie wiem. O, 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 o. Coś się zaczyna dziać. Czy ja mogę coś w ogóle robić? Nie mogę go bić.
Hope you all had a restful journey.
The Torrens is in very good order for an old M-class, Captain.
O, kapitan chyba.
She was a wreck when I bought her. Took a few years and a lot of contracts to refit. She pays for herself now.
You said we're approaching Sevastopol Station. Are we docking?
I believe your contact is Marshal Waits, is that right? I'll hail Sevastopol and arrange boarding with him.
Good. Let's get this done.
Don't worry, Miss Taylor. Routine. In and out. Connor, how we doing?
I S M G loaded and calibrated. Approach vector locked.
Prep comms so I can say hello.
Channel open, Captain.
Does everyone have their briefing documents?
You can watch the approach on the monitors.
Co to jest? Weź pliki odprawy, okej. Ukończ pierwszą misję.
Can we see it?
Switch to monitors. Sevastopol Station.
Is that damage?
It looks like damage.
Punch up seventy-four, tight angle.
Looks like the dry dock bay is screwed.
I can't bring the Torrens into that.
This is the commercial vessel Torrens out of Saint Clair, registration number M S V seven seven six zero, calling Sevastopol Traffic Control. We're carrying three passengers on a Weyland.
And Yutani Bond, you're holding the Nostromo flight recorder unit. We request immediate permission to transfer the passengers portside over.
This Waits, Colonial Marshal at Sevastopol Station. Serious situation.
Hello, Marshal? Mar- Marshal, this is the Torrens. Say again?
Nie no ludzie, to wam mówi, nie idźcie tam. Oh.
The station's comms seem pretty screwed up, so I fitted Samuel's suit with a radio booster. I can only keep the Torrens in transit for twenty-four hours.
You'll have heard from us by then.
Mhm.
Safe trip.
<laughs> Żartowni się się załączył.
Stand by. My contract doesn't cover bloody spacewalks. It's the only option, and it's perfectly safe if you do what I tell you. Depressurizing. Oh, fuck. Hating this. Just shadow me, Taylor. You too, Samuels.
Affirmative.
A ten chłop to nie jest androidem przypadkiem, bo taki sztywny jakiś jest. Nie no, przecież to jest Nostromo, no. <laughs>
Fuck happened here? My God, Ripley. You're doing good, Taylor. Just keep moving!
Taylor, Ripley, hold on!
Samuels! Taylor! Respond! Anybody!
E, czyli naszych kolegów wywaliło w próżnię, rozumiem, tak? Fajnie. E, sorry, drodzy widzowie, że to tętno e, czasami znika. Po prostu mam ustawiony wygaszacz i postaram się to na następny odcinek naprawić. No nie. Zdejmij ten hełm. Znajdź pomoc. Przebierz się. Dobra, szukamy pomocy. Tu są, a mój strój jest żółty, dobra, będę pamiętał. Nie chcę chodzić w czyichś gaciach. No nie. Zbieramy wszystko, co się da. Tak, zapisz. Czyli co, ja mam stary zapis ten sprzed dwóch lat? Przecież ja to na konsoli nawet chyba grałem, a nie tutaj. Nie, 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 nie. Mamy jakąś mapę? Tak, to jest tutaj jest ślepy korytarz. No nie może być obcy w pierwszym. Nie róbcie mi tak.
Oh.
Warning. Sevastopol stability compromised. Proceed to the nearest marshal checkpoint and stand by while orbital stabilizers realign.
Czy ja słyszałem jakieś syczenie? Nie, no bez jaj, bez jaj, bez jaj, bez jaj, bez jaj.
Shit.
Nie rób tak! <laughs> Nie mogę. Co teraz? No wy chyba sobie jaja ze mnie robicie. Zapal to światło.
Ja nie chcę skończyć jak Dallas w filmie. Dobra, one się otwierają automatycznie. Nie każ tak głośno, jak się wstaje. Nie wiem, jak się wstaje. Dobra, shiftem, a kontrolem nie. C się kuca pewnie, tak, C. Dobra. O, o, o. Co to tak syczy? Co to jest? Wziąłem jakieś dziadostwo, podniosłem. Dostęp do terminala. Folder uszkodzony. U, nie, powrót Q, no dobrze. Nie, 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 wróć tu, wróć tu, wróć tu, wróć tu, wróć tu. U, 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 udostępnione, zamknięcie stacji, zespół inżynierii. Drodzy chłopcy, drogie dziewczęta, zapewne dotarły do was pogłoski na temat Sewastopola. Oficjalnie mogę je potwierdzić, stacja idzie w odstawkę. Będę chciał porozmawiać z każdym z was na osobności, aby omówić tę sytuację w kontekście waszych kontraktów, ale na razie mamy zadanie do wykonania. Kierownictwo chce, żeby zda- zadaniem zajęła się niewielka grupa od nas. Oznacza to, że dostaniemy niewielką pomoc z zewnątrz. Plusem jest to, że będą nadgodziny. Sugeruję, żebyście wzięli, co możecie, póki jest co brać. Przypominam, że zamknięcie stacji nie oznacza, że o, może, że można wszystko yy, rozkraść. Wszystko musi zostać rozliczone. Osobiście doprowadzę do naszego szeryfa każdego, kto zostanie przyłapany na kradzieży sprzętu, dowódca. Dobra, czyli stacja miała iść do zamknięcia. Czy ja mogę tu wejść? Nie chcę iść tą kładką. Nie, tędy nie przejdziemy. Jezu.
God damn.
Dobra, mamy racę.
This'll help.
O matko. Dobra, drodzy widzowie, dalszą część tego mojego osobistego horroru będziemy kontynuować na następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się to podoba, bo ja tutaj przechodzę katusze, nie? W sensie gra się super, Ale ja się strasznie cykam, nie? Dajcie znać, co sądzicie w komentarzu. Jeśli lubicie patrzeć, jak się cykam, to zostawcie łapkę, zostawcie suba, dajcie komentarz. Jak możecie, to udostępnijcie. A w ogóle to dzięki wielkie, że tu jesteście, bo dzięki temu nasz kanał funkcjonuje i dzięki temu to wszystko ma sens. Gdyby nie wy, nie miałoby to najmniejszego sensu. A z tego miejsca żegnam się z wami standardowo, życząc wam miłego dnia bądź wieczoru, w zależności kiedy oglądacie ten materiał. I do zobaczenia w nadchodzących filmach. Trzymajcie się ciepło. Yo!